siedemnaście sylab o wolności to ogólnopolski konkurs literacki. Uczestnicy mają stworzyć haiku o szeroko pojętej tematyce wolności. Konkurs wpisuje się w tegoroczną zmienioną formułę obchodów Radomskiego Czerwca Wolności.
Pracujemy nad zupełnie nową formułą, formułą, która pozwoli w czerwcu, nie tylko w weekend, który będzie weekendem obchodów, ale też weekend wcześniej, zaprosić Radomian na wiele mniejszych wydarzeń, wydarzeń, które będą miały charakter bardzo różnorodny.
Forma literacka haiku narzuca uczestnikom ograniczenia formalne. Ma to być maksymalnie siedemnaście sylab rozpisanych na trzy wersy. Do konkursu można zgłaszać się bez względu na wiek. Nagrody jednak zostaną przyznane w dwóch kategoriach – do i od osiemnastu lat.
Biblioteka rzeczywiście jako instytucja zapowiada to wydarzenie, ten, ten nowy format czerwcowych wydarzeń. I już dzisiaj ogłaszamy regulamin, regulamin na wydarzenie literackie, poetyckie. siedemnaście sylab wolności, tak się nazywa nasz konkurs ogólnopolski, więc mimo wszystko tym zasięgiem nie zostajemy tutaj na rynku lokalnym, środowiskowym.
Prace można składać do pierwszego czerwca tego roku. Należy je dostarczyć w zamkniętej kopercie do Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Piłsudskiego osobiście lub przesłać pocztą na adres placówki. Decyduje data dostarczenia. Na zwycięzców czekają nagrody finansowe w wysokości dwóch tysięcy, tysiąca i pięciuset złotych. Nagrodzone i wyróżnione wiersze będą również eksponowane w przestrzeni miejskiej.